Przejdźmy teraz już do zadania, żebyśmy poćwiczyli. Szesnaste zadanie, dwieście trzydzieści cztery strony. Polecenie. Zaznacz w układzie współrzędnych punkty, a następnie narysuj wszystkie odcinki, których końcami są te punkty. Oblicz długości powstałych odcinków. No dobrze, postaram się, żeby to było w miarę czytelne. Punkt K zero i minus cztery. Napiszę współrzędne, żeby potem się nie zgubić. Punkt L pięć, jeden. M jeden, cztery i N minus trzy, minus jeden. No i teraz uwaga, mamy narysować odcinki. Ja zrobię to od ręki, ale użyję koloru, żeby to było lepiej widoczne. No i mam czworokąt. E, mogłabym jeszcze, bo tutaj jest napisane, e, że mamy narysować wszystkie odcinki, których końcami są te punkty. Mogłabym jeszcze pokusić się tutaj o przekątne. Nie będę tego robiła, ponieważ e, zrobi się bałagan na kartce i za chwilę będziemy mieć problem z odczytaniem. Ale oczywiście Wy możecie to policzyć, bo to zasada będzie taka sama. Poćwiczymy sobie na tych odcinkach. Uwaga! E, zaczynamy od obliczenia długości odcinka K L. Korzystając z wzoru, e, który wcześniej napisaliśmy, mamy pierwiastek. I tak, najpierw K L od końca, czyli od L odejmujemy K, czyli od pięciu odejmujemy zero. Wiadomo, że to nie będzie miało znaczenia, gdy odejmę zero, ale zapisuję to, żebyście pamiętali. Podnoszę do kwadratu. Dodać od jedynki odejmuję minus cztery do kwadratu i obliczam. Tu mam pięć do drugiej, minus i minus daje mi plus, czyli mam pięć do drugiej i pierwiastek, czyli dwadzieścia pięć dodać dwadzieścia pięć, czyli pierwiastek z pięćdziesięciu. I tak sobie zostawimy. To jest K L. Kolejny odcinek L M. L M, czyli od M odejmuję L do drugiej, cztery, odjąć jeden do drugiej i pod pierwiastkiem. Minus cztery do drugiej, trzy do drugiej, szesnaście. Pamiętajmy, że do parzystej potęgi minus nam się e, redukuje. dziewięć, czyli dwadzieścia pięć i to akurat mogę obliczyć. Mamy piątkę, więc tutaj sobie zapiszę, że to jest pierwiastek z pięćdziesięciu. Tu mi wyszło pięć. Obliczamy dalej. M N teraz, długość odcinka. Tutaj muszę mieć zadanie, żeby nie zapomnieć. Od n, czyli od minus trzy odejmuję jeden i od minus jeden odejmuję cztery. No i liczymy. Minus cztery do drugiej, minus pięć do drugiej, czyli szesnaście i dwadzieścia pięć. Zatem trzydzieści, czterdzieści jeden. Długość tego odcinka pierwiastek z czterdziestu jeden i ostatni N K. Moi drodzy, jeżeli będziecie liczyć długość odcinka K N, to i tak wyjść musi to samo, tylko w innej kolejności będziecie mieć liczby. Ale wyjdzie na pewno ten sam wynik, jeżeli się nie pomylicie. E, czyli od zera odejmuję minus trzy. Od K N. Mhm. I do drugiej. Teraz od minus cztery odejmuję minus jeden. I do drugiej. Tu jest trzy do drugiej. Dodać, czyli mam minus trzy do drugiej. dziewięć, dziewięć, czyli osiemnaście. Pierwiastek z osiemnastu. I obliczyliśmy sobie długości odcinków. Pamiętajcie, zawsze od końca odejmujemy początek. I na koniec jeszcze twierdzenia Pitagorasa chciałabym policzyć z Wami zadanie siedemnaste.
Oblicz długość trzeciego boku trójkąta prostokątnego. Teraz, jeśli dwa pozostałe mają podane długości. Hmm. Mam podane w podpunkcie A, że mam osiem i siedemnaście centymetrów. Trójkąt prostokątny. No to teraz zobaczcie. Narysuję sobie trójkąt pomocniczy. Wcale nie musi być tak, że on będzie tak, tak wyglądał, tak? No i teraz, które to mogą być boki? To mogą być przyprostokątne. No to teraz bez problemu wyliczę sobie przeciwprostokątną, bo mam znaleźć trzeci bok. Ale przecież ten trójkąt może być również taki. osiem będzie jednym z krótszych boków, a siedemnaście będzie najdłuższy. I też będę mogła policzyć trzeci bok. Zobaczcie, mamy dwie możliwości. I do obu będziemy używać twierdzenia Pitagorasa. No to do pracy. Pamiętajmy, że zawsze dwa krótsze są razem, czyli osiem do drugiej, siedemnaście do drugiej, to się równa x do drugiej. sześćdziesiąt cztery, dwieście osiemdziesiąt dziewięć, zatem trzysta pięćdziesiąt trzy to jest x kwadrat, więc x to pierwiastek z trzysta pięćdziesiąt trzy. Niestety nie, nie da się tego obliczyć, nie ma dokładnej wartości. My na razie ćwiczymy. W tym przypadku będzie siedemnaście sam, a osiem z x. No to znowu dwieście osiemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt cztery i x kwadrat. Odejmujemy sześćdziesiąt cztery i otrzymujemy dwieście czterdzieści. Nie, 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 dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt cztery, pięć, dwa, dwa, dwieście dwadzieścia pięć. Zatem x to pierwiastek z dwieście dwadzieścia pięć. No i teraz, czy nie ma pierwiastka z dwustu dwudziestu pięciu? Zastanówmy się. Hmm, no może to jest piętnaście. No to warto sobie policzyć i sprawdzić. siedem, piętnaście, pięć, tak. To jest piętnaście. Czyli zobaczcie, mogę mieć dwie możliwości, w zależności od tego, które odcinki to będą podane. To może być pierwiastek z trzysta pięćdziesiąt trzy albo piętnaście. To przejdźmy do kolejnego. No to nie koniec. Jest tutaj jeszcze podpunkt B i C.
Mam trzy dziesiąte decymetra i pięć centymetrów. Zauważmy, mamy różne jednostki, a my tego nie chcemy. Zatem tutaj zapiszę sobie trzy centymetry. I znów, mając podane dwa boki, mogę mieć dwa różne trójkąty. To mogą być przyprostokątne, ale może być przecież jedna z tych liczb przeciwprostokątną. I znowu stwierdzenia Pitagorasa. trzy do drugiej, pięć do drugiej razem i x do kwadratu sam. dziewięć i dwadzieścia pięć to jest trzydzieści cztery. Zatem x to pierwiastek z trzydziestu czterech. Jedna możliwość, a tutaj piątka jest sama, dwa krótsze boki razem. dwadzieścia pięć, dziewięć. Odejmuję, czyli szesnaście i mogę wyliczyć x, czyli cztery. Super. I ostatni przykład. Strasznie duże tutaj będą liczby. A to nic, wcześniej sobie policzyłam. czternaście centymetrów i pół metra, zatem pięćdziesiąt centymetrów również chcę mieć jednakową jednostkę. I zobaczmy, jedna możliwość i druga, że to będą przyprostokątne, ale może być tak, że pięćdziesiąt to będzie przeciwprostokątne. I tutaj chciałabym, żebyście wy to policzyli. Policzcie, jakie tu są możliwości. Do usłyszenia.